Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam Was serdecznie na moim kanale. Kolejny materiał z newsów. Oczywiście tydzień się kończy, więc warto go podsumować z Rykoszet kropka info. Zobaczmy, co tam wrzucili chłopaki ostatnio. Wiele newsów nie ma, ale są dosyć treściwe, moi drodzy, bo się szykuje w kilka fajnych evencików, jeśli chodzi o World of Tanks. Zaczniemy sobie od przeglądu tego, co nas czeka w sierpniu. Jak wiecie, sierpień się rozpoczął. Ja to nagrywam trzeciego, wy, wy to pewnie będziecie wiedzieć czwartego, albo i trzeciego, zobaczymy, kiedy to wrzucę. E, mamy kilka wydarzeń oczywiście zaplanowanych. Pierwszy z nich jest, e, przede wszystkim wierzchołek drzewa, nowy miesiąc, nowe drzewko. Tym razem do zrobienia macie S T B jeden. Do zrobienia, czyli możecie sobie taniej zarówno wygrindować te pojazdy, jak i kupić przede wszystkim. E, całe drzewko jest tańsze odpowiednio od tieru, więc myślę, że jeśli ktoś sobie to chciał sobie dojść wreszcie do S T B jeden, ma teraz okazję, żeby to drzewko wreszcie skończyć. E, Gorączka P D to jest obecnie weekendowa oferta od trzeciego do piątego sierpnia. P D do zgarnięcia oczywiście za wszystko i pod tym znakiem będzie stał tak naprawdę cały sierpień. Głównie będziecie mogli sobie tutaj zrobić, zdobyć P D zarówno na czołgi, jak i dla załogi. W tym, w tym weekend oczywiście jest ogólne P D do zgarnięcia, ale przykład już za, za tydzień, dziesiątego dwunastego, macie możliwość zrobienia sobie szybciej załóg, wyszkolenia załogantów, bo macie dwa razy P D dla załogi, czyli mnożnik razy dwa. Myślę, że bardzo fajna sprawa. Na kolejny weekend, siedemnastego dziewiętnastego sierpnia, znowu P D, tym razem wypełnij misję, żeby zdobyć doświadczenie. Wiadomo, o co chodzi. No i Gamescom, wiadomo, w tym miesiącu Gamescom wychodzi, startuje wielka impreza. I z tej okazji W G postanowiło w, w wspomniany weekend dwudziestego dwudziestego piątego sierpnia dać nam pięć razy P D za pierwsze zwycięstwo dnia. Pamiętajcie, bardzo fajna sprawa. Mnożniki zawsze są na propsie. I na koniec załoga jest najważniejsza. Uwaga, uwaga, niespodzianka, trzydziestego pierwszego sierpnia, drugiego września, premia dla załóg. Tym razem razy trzy, co? P D oczywiście, <laughs> jakby byłoby inaczej. Więc jak widzimy, cały sierpień stoi pod znakiem zbierania doświadczenia. I w sumie dobrze, jeśli ktoś sobie chce wygrindować pojazdy, ewentualnie załogi sobie ulepszyć albo wyszkolić, ma teraz do tego okazję i niech korzysta sobie z wspomnianych ofert. Kolejnym newsem jest serwer testowy, a dokładnie super test. Co tam się pojawiło, moi drodzy? Kolejny Tedek, może nie kolejny, ale Tedek brytyjski ósmego tieru, Turtle M K jeden, czyli już oficjalnie nazwa żółwika <laughs> będzie zaklepana tylko dla jednego pojazdu. Turtle, jak mówiłem wcześniej, ósmotierowy Tedek z Wielkiej Brytanii, ma być powiedzmy takim uzupełnieniem drzewka, bo jak wiecie, już taki jeden pojazd jest u nas w drzewku brytyjskim na ósmym poziomie. Jest to A T piętnaście, ale no troszeczkę odstaje od swojego drzewkowego, od, od swoich drzewkowych odpowiedników, zwłaszcza że ma ten ułomny matchmaking i troszeczkę inne działko niż ósemki, dziewiątki, dziesiątki, więc myślę, że W G chciało wypuścić coś, co bardziej będzie spajało to drzewko i będzie dawało nam możliwość szkolenia załogi na właśnie wspomniane tiery. Czym się charakteryzuje Turtle? Zobaczmy jego charakterystyki, bo na razie nie są oczywiście wszystkie znane, ale już sporo wyciekło. Punkty życia tysiąc czterysta, bardzo fajna wartość jak na dziesiątotierowy, dziesiąto, <laughs> ósmotierowy oczywiście Tedek. Myślę, że bardzo fajna wartość, fajna, fajna sprawa. Sporo wytrzyma, sporo możemy przyjąć na klatę. Waga sześćdziesiąt ton, moc na tonę trzynaście trzydzieści trzy, co nam daje możliwość pojechania do przodu dwadzieścia, do tyłu dziesięć, nie minus dziesięć binarku, tylko dziesięć. Po raz kolejny to powtarzam chyba w każdych newsach, kiedy jest info o pojazdach, zawsze binar wrzuca minus dziesięć, nie wiem czemu. Nieważne. Szybko, szybkość odchylenia działa dwadzieścia stopni na sekundę, zasięg widzenia trzysta siedemdziesiąt metrów i zasięg sygnału radia pięćset dziewięćdziesiąt pięć. Kadłub, to co chyba sprawę też interesuje dosyć mocno. Przód dwieście dwadzieścia osiem, bok sto jeden, tył siedemdziesiąt sześć. O ile boczek i tył są takie sobie, są gorsze niż A T piętnaście, o tyle przód naprawdę robi wrażenie, dwieście dwadzieścia osiem milimetrów. Jak na ósmy tier naprawdę fajne, fajna grubość. Zresztą zobaczcie sobie na model tego pojazdu. Co jest ciekawe, Turtle nie ma tutaj tak bardzo widocznego włazu dowódcy. Oczywiście ten właz tutaj jest, ale w porównaniu na przykład z A T piętnaście, który ma wystający ten cycek, ten właz jest bardzo mało widoczny i to na pewno będzie zaletą, jeśli chodzi o ten weak point. Pozostałe płyty, jak widzicie, fajnie skontowane. Podejrzewam, że te płyty, to tutaj będzie dingało bardzo fajnie ósmotierowe czołgi oraz niższe, niższe działa, jeśli chodzi o kaliber. Tutaj prawdopodobnie będą się wbijać zarówno wyższe kalibry, no jak i ósemki na złocie, więc prawdopodobnie tutaj będziecie łykać te zakola, powiedzmy, to nie są policzki, tylko zakola. Dolna płyta fajnie schowana, chociaż wątpię, żeby dużo wytrzymała, jak w A T piętnaście przykładowo. No i boczek też, jak widzimy, dosyć duży, więc myślę, że będzie fajnie łykał <laughs> niestety pociski wroga. Zresztą zobaczcie na tą, na tą, na tą boczną część tylną, plus sam tyłeczek. Ciekawostką jest, że tylne, tylne kółka nie wchodzą, że tak powiem, na linię z kadłubem, więc jeśli będziecie mieć tutaj traka, to możecie, w tylne oczywiście kółko, to prawdopodobnie nie będzie to bez damage'a, ponieważ pocisk po prostu nie przejdzie dalej, co, czego nie można powiedzieć o przednim, <laughs> przednim kole, które pokrywa się równo z waszą, z waszą bryłą, więc myślę, że tutaj też będzie problem. No, jeśli złapią was na gąski, to umarł prawdopodobnie w butach, jeśli nie macie dobrej załogi, jeśli chodzi o naprawę, albo, albo zestaw naprawczy, dwa albo trzy nawet. No, oczywiście trzech nie ma, dwa przynajmniej. Damage. Co tam mamy za działko? pięćdziesiąt pięć funtów. Damage trzysta trzydzieści, na penetracji dwieście siedemnaście, na goldzie dwieście czterdzieści pięć. Słabo, słabo, te wartości są naprawdę nikłe.
T D nie powinien mieć takiej swojej penetracji, przecież to jest sam zamysł tego pojazdu jest taki, że ma po prostu strzelać do tych czołgów i je niszczyć, tak? No nazwa wskazuje, więc dawanie im penetracji czołgu z siódmego poziomu przykładowo to nie jest chyba dobrą, dobrą rzeczą. Tak samo na Goldzie, no na Goldzie dwieście pięćdziesiąt niecałe, dwieście czterdzieści pięć milimetrów to jest nic, więc myślę, że powinien troszeczkę jeszcze podboostować tą, tą, tą penę, żeby wreszcie no, coś ten czołg sobą reprezentował. Ja wiem, że to ma być taka T S pięć, tak, że ma po prostu przyjmować damage, ale wypadałoby też mieć coś do strzelania. No, niszczyciel czołgów, jak mówiłem wcześniej, nazwa zobowiązuje. Ale plus jest taki jeden, moi drodzy, jak się się wbijecie, przykładowo, jeśli będziecie chcieli gościa na gąskę złapać, no to gościu już wam praktycznie nie ucieknie. Dlaczego? Szybkostrzelność tego działa prawie dziesięć pocisków na minutę, co się przekłada na D P M trzy tysiące sto dwadzieścia osiem. O, super wartość, super sprawa. Kolejna plujka, zresztą Brytole z tego słyną, tak, jeśli chodzi o te deki, to są takie szybkostrzelne działa, oprócz oczywiście dziesiątych tierów, które tam troszeczkę <laughs> bardziej są wymagające, może oprócz Badgera, ale oprócz tego, że właśnie te czołgi mają dobry pancerz, to słyną z tego, że to są pierwsze te deki, jedne z pierwszych te deków, które nie mają dużego, dużej alfy, ale słyną z tego właśnie, że często strzelają, że trochę mniej, ale często, więc myślę, że to, że Turtle, tur, Turtle, Turtle z tego nie będzie, że tak powiem, odchodził od, od, od tego kanonu i myślę, że będzie właśnie takim pojazdem. Czas przeładowania sześć sekund, lekko ponad, rozrzut na sto metrów zero przecinek sześćdziesiąt trzy. Fajna wartość moim zdaniem, naprawdę bardzo, bardzo przyjemna jak na, jak na takiego T D K snajpera, można powiedzieć. Czas celowania znakomity, jeden sześćdziesiąt trzy, depresja mega minus dziesięć, elewacja plus dwadzieścia, jeszcze lepsza niż A T piętnaście i odchylenie działa, moi drodzy, nie jest to może dwadzieścia pięć stopni, jakie ma A T piętnaście, ale dwadzieścia stopni to też jest wystarczająco, żeby, e, rzadziej się ruszać na boki, tak, bo to, bo, bo, bo to działo będzie wam się bardzo fajnie przesuwało. Załogów, zało-, <laughs> załogów, załogantów sześć oczywiście, dowódca, kierowca, mechanik, celowniczy, radiooperator i dwóch ładowniczych, więc można sobie poszkolić. Nie ma problemu. Kamo trzynaście procent podczas postoju, siedem procent podczas ruchu, dwa, no powiedzmy trzy niecałe podczas strzelania w, w, w post-, podczas postoju i jeden sześćdziesiąt siedem podczas strzelania w ruchu, więc Kamo tutaj raczej nie będzie naszym, e, przyjacielem. To będzie taki typowy T D, który ruszy do przodu i macie po prostu przełamać linię frontu. Oczywiście też, y, chowając tą dolną płytę i starając się przykładowo flanko-, flankować wrogów. Z tą prędkością może nie będzie to jakoś super mega przydatne, ale da się zrobić i po prostu zdejmować im gąs-, gąski, y, gęsić te, te czołgi, y, rozpraszać, żeby, żeby współtowarzysze mogli zrobić z nimi porządek. I myślę, myślę, że właśnie, że takim zamysłem jest, y, Turtle wprowadzany. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie tego pojazdu jeszcze nie mamy do testów, ale mamy inny i niedługo się pojawi u mnie na kanale dosyć ciekawa recka, więc czekajcie cierpliwie.
Kolejną informacją, tak naprawdę ostatnią, ale bardzo obszerną, jest Festiwal Czołgów. Specjalne wydarzenie, które szykuje W G, złożone z kilku innych wydarzeń, powiedzmy takich podwydarzeń. Całość będzie trwała od siódmego sierpnia do siódmego października, więc formalnie, tak licząc sobie tak pi razy drzwi, miesiąc. I cały Festiwal Czołgów będzie polegał na tym, że będą się pojawiały różne eventy, które zresztą znacie, podczas których eventów będziecie mogli zbierać specjalne żetony, które potem będziecie mogli wymieniać na nagrody, a taką nowością, jeśli chodzi o te nagrody i, które, i funkcję, która wejdzie do gry, będą tak zwane nieśmiertelniki, które będą się pojawiać po tym, jak kogoś zabijecie, znaczy zniszczycie dokładnie. Jeśli kogoś zniszczycie, no to tej osobie na ekranie pojawi się wasz, wasz dogtag. Dogtagi będzie można sobie dowolnie, może, może nie dowolnie, ale dosyć frywolnie e, kustomizować, więc myślę, że bardzo fajna sprawa, ale do tego zaraz dojdziemy. E, Co wchodzi w skład festiwalu? Moi drodzy, na początek zaczniemy sobie od, od czeskich wakacji. Od dziewiątego do dziewiętnastego sierpnia gracze będą mogli wziąć udział w serii misji nastawionych na drzewko czechosłowackie. Wykonując misję, dostaniemy projekty czołgów do linii technologicznej tej nacji oraz unikatowe malowanie trzy D na czołg Skoda T dwadzieścia siedem. Wygląda ono tak. Sympatyczne, powiem Wam szczerze, że dosyć, dosyć fajnie to wygląda. Myślę, że lepsze niż to czeskie <laughs> kamo, które było ostatnio do zdobycia z flagą, taką, taką ogromną flagą czeską. Więc myślę, że można tutaj sobie, tutaj sobie popykać, żeby to, żeby to kamo, żeby to kamo zdobyć. Potem oczywiście wchodzi linia frontu, Frontline epizod siódmy w połowie sierpnia i potem oczywiście Frontline epizod ósmy w połowie września, czyli te dwa, te, te dwie linie frontu też wchodzą w festiwal czołgów. Tam oczywiście oprócz tego, że macie multum kredytów do zdobycia, będziecie mogli zdobyć też poszczególne, poszczególne punkty do, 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 do nagród. Oczywiście już na polu walki pojawiły się Emile, ale kto wie, może niedługo już zawita właśnie, jak widzicie na ekranie, dziewiątotierowy Amerykaniec A E P jeden, który jest oczywiście główną, może nie główną nagrodą, ale tą najdroższą nagrodą, jeśli chodzi o linię frontu. Łowca Stali to jest koniec sierpnia. Gracze znajdą się w tajemniczej strefie czterysta cztery, która będzie świadkiem najbardziej wyjątkowych potyczek. Wynik zależeć będzie od graczy i ich działań podczas eksploracji strefy, wynajdowania różnych pojazdów oraz wytrwałości na polu bitwy. Każdego, każda bitwa będzie niezapomniana. Ciekawe, co to może być, co tam W G szykuje. Na pewno coś fajnego, ale nie tak fajne, moi drodzy, jak ostatnia rzecz, którą, którą przygotowaliśmy, a dokładnie W G przygotowało. Moi drodzy, wyścigi czołgów. Nie wiem, czy to będą czafiki, chyba raczej nie, jak widać na obrazku, będzie to Tutaj mamy nie, niemiaszka, ale mamy też na przykład amerykański pojazd. Eee, moi drodzy, wyścigi czafików, pamiętacie to? To był chyba jeden z najfajniejszych eventów, jaki w ogóle był w grze. I to wraca. Wyścigi wracają w nowej formie. Nowa grafika daje nowe możliwości, nowy silnik daje nowe możliwości. Zobaczymy, czy W G z tego nie spartoli i nasza, i nasza, e, super, i nasze wspomnienia, że tak powiem, nie prysną nagle z racji, że try-, że tryb nie będzie tak fajny, jaki był wcześniej. Ale zobaczymy, pod koniec września, e, czeka nas wyścig czołgów. Tego jestem bardziej ciekawy, tego jestem bardziej ciekawy. Te inne, te, te, te łowca stali, tam jakieś tam frontliny, kogo to obchodzi, czeskie wakacje, pff, wyścigi czołgów. Na to czekam najbardziej i na pewno z tego będę chciał zrobić fajną kompilację, więc pamiętajcie, już Wam teraz mówię, wysyłajcie powtórki, jak tylko będziemy mieli jakiś fajny wyścig, na pewno coś z tego zmontujemy. Na koniec oczywiście informacje o, o co chodzi z tymi, z tymi różnymi kuponami. E, tutaj macie oczywiście opis, co wchodzi w atrakcje fes-, festiwalowe. Jak mówiłem wcześniej, Stalowe Łowy, wyścigi czołgów, jarmark festiwalowy, linia frontu, o, o tym zaraz powiemy. E, I w-, jak mówiłem wcześniej, właśnie można tutaj zrobić specjalne nieśmiertelniki, tak zwane z angielskiego dog tagi. Dog tagi będą składać się z czterech części. Będą miały bazę, grawerunek, napis i tytuł. Będzie, będzie oczywiście można je wygrać, e, robiąc różne misje, albo ewentualnie kupić za kupony, o których za chwilę. Mm, Przykładowo dog tag wygląda tak. Macie dwie części, tło, jakiś rysuneczek, grawerunek oraz wasz podpis z waszym, z waszym tytułem, powiedzmy. To, to pewnie wszystko tutaj, oprócz waszego niku, to będzie oczywiście losowane z domyślnej puli, będzie pewnie jakaś tam pula wybranych tytułów, to będzie można sobie wybrać. Myślę, że fajna sprawa. E, istnieją trzy typy emblematów: podstawowy, standardowy i z wydarzenia. Wiadomo, to wszystko będzie ulepszane, jak to tylko to wejdzie, to W G będzie pewnie na pewno mogło fajnie tutaj pokombinować, żeby ludzie wydali trochę więcej złota albo złotówek, <laughs> żeby sobie kupić jakieś fajniejsze emblematy. Więc kupony oczywiście będą do Was wpadały. Za każdy kupon, który będziecie mo-, zdobędziecie, będziecie mogli właśnie wydać go w specjalnym sklepie festiwalowym, gdzie między innymi będziecie mogli zdobyć też, mm, e, i dyrektywy i inne cenne nagrody, które poprzednio były dostępne tylko w wydarzeniach specjalnych, jak na przykład Jack O'Lantern, Fan dwa tysiące osiemnaście czy styl Łuk Ognia. To też fajna sprawa, zdobywając te takie bileciki będziecie mogli sobie z-, zdobyć też, e, różne malowanka czy różne style, które już nie są dostępne, a były fajne, nie były możliwe do zdobycia, więc myślę, że to będzie dla Was fajna sprawa i oczywiście będzie też nagroda specjalna, upominek T sto szesnaście, widzicie, w pierwszym dniu tu macie rozpiskę taką specjalną. Za pięć zdobytych kuponów macie, e, czołg, za dwadzieścia pięć macie specjalny dogtag, tło i jeszcze jakieś tam emblematy i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że dosyć fajna sprawa. Wszystko będziecie mieli w opisie filmu, e, tam możecie sobie zajrzeć. E, jeśli chodzi o sto szesnastkę, wygląda ona tak. Taki nie wiadomo co, e, dziwny <laughs> pojazd.
Taki mi się trochę niewybredny wydaje. Śmie-, śmieszny delikatnie. Statystyki. Trzeciotierowy czołg lekki, kosztujący sto golda. Wiadomo, prezent jak, jak prezent, tutaj nie ma za bardzo na co liczyć fancy, ale może przyda się na polu walki, może ktoś sobie tym poszaleje. I tyle z mojej strony, e, jeśli chodzi o newsy. Jak, czyli, czyli tak szybkie podsumowanie, e, nowe oferty sierpniowe, e, super test Turtle wylądował właśnie i jest testowany. Oczywiście te staty mogą mu się zmienić, wiadomo. No i na koniec festiwal czołgów, który się zapowiada bardzo fajnie. E, szczególnie właśnie dwa ostatnie wydarzenia, które tutaj opisali, Łowca Stali oraz Wyścig Czołgów. Czekam na to niecierpliwie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Piszcie w komentarzach, co myślicie o danym wydarzeniu, czy wam się podoba, czy macie jakieś tam obawy, czy może macie jakieś obiekcje, yy, czegoś się boicie, co może nie wypalić, co wam, co, co wypali, na co liczycie, a co, czego byście chcieli yy, uniknąć. Czekam na wasze komentarze. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć!